Elo, melo, siedem, siemandero, siemandero, siedem, siedem, siemandero, osiemnastego, osiemnastego, dzisiaj jest osiemnastego, dzisiaj nowy update leci od Prestona w Pet Simulator i X. Jajka Pokcat jeszcze są, ale na jakieś jeszcze tylko sześć godzin i pół. Ja jeszcze nie mam tego ani tego, ani nawet pieska, mam tylko jednego kota. I będzie też konkurs, i będzie też konkurs. To jest krótki odcineczek, wiem, że nie miał go być, tylko dopiero w, w, co? W niedzielę z update'u, w niedzielę z update'u, ale mamy konkurs, mamy, mamy konkurs na wiecie jakie pety. Mm, te pety. Pokażę wam na które pety. Na te pety. Te dwa. Te dwa o tego. No i tego. Więc to tyle. E, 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 elo. trzy, dwa, zero. E, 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 elo. E, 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 elo. E, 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 elo. A to jest... A to jest Pokcat. On jest taki ładny. Ale to, to jest dopiero ładny pecik. No i to są ładne pety.